No cześć! Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Licealnych Lat. Tak, jak możecie zauważyć, weszliśmy w czwartą fazę. W czwartą fazę rozwoju, w czwartą fazę gęstości, zwaną również nastoletnim buntem. Wiecie co? Ja mam takie przeczucie, że Sabina ostatnio za bardzo nie interesowała się tym, co się dzieje z Marcelinką.
Bule in the Gelna, Nibahana, Nubi Shorg.
I wiem, że to jest moja wina, bo to było moje niedopatrzenie.
Ah, Yaba.
Bo bardziej skupiałam się na Marcelinie niż na Sabinie i tak dalej.
Upa. Kinagim. Move.
Ale myślę, że fajnie by było jednak to troszeczkę zmienić, to podejście. Zwłaszcza w momencie, w którym córka zaczęła nosić mocny makijaż, pofarbowała sobie włosy na czerwono i zrobiła tatuaż. Ten tatuaż to zmywalny jak coś. Ale Sabina o tym nie wie, więc... Może na początku zacznijmy od, wiecie, takich delikatnych interakcji, jak na przykład sprawdź, jak się ma Marcelina. Możesz na przykład też porozmawiać o zainteresowaniach z nią. Co tam się ostatnio w życiu twoim dzieje, córeczko. O, możesz się podzielić celami życiowymi, to będzie jakieś takie moralizatorskie trochę. O, i możesz powiedzieć, ale dziecko, przecież ty masz takie dobre oceny. A później możesz jej tak delikatnie zwrócić uwagę, że może jest troszeczkę za młoda na taki makijaż. Nie aż tak. Kurde, nie chciałabym, żeby ona ani na nią krzyczała, ani kpiła z owłosienia. Ale chyba nie mamy wyjścia, możesz na nią troszeczkę nakrzyczeć. Bo chciałabym jakąś negatywną interakcję, ale żadna mi nie pasuje do tego. No dobra, może powiedziała coś takiego niefajnego. Po prostu. I matka się odpaliła. O, i nawet rozmawia o ubraniach. I Marcelina może, zażądać niezależności. Mamo, wiesz, ile ja mam lat? Mogę latać samolotem. To dlaczego nie mogę mieć czerwonych włosów? I się jeszcze poprzechwalaj ocenami. Ale pamiętaj, że mam świetne oceny, także nie możesz na mnie krzyczeć. I twoja stara to lama. I okej, idziemy do szkółki. Troszeczkę słaby poranek mieliśmy dzisiaj przed szkołą, ale to nic. Wyżyjemy się na Molly. A możesz go poprosić, żeby nie był twoim wrogiem? A, eleganckie przeprosiny i może już nie będziecie wrogami? Bo ja w sumie się wrogowała tylko z Molly, on tam przy okazji był. A jak to nie zadziałało, to chyba można to odkręcić, nie? Znajdź wspólny język. Nie ma wspólnego języka? A no to czas na pompki, dobra. No nie zaliczyło ci się? No trudno, i tak mam gdzieś te zadania codzienne w szkole. W ogóle ich nie robię, w ogóle nie odrabiam też pracy domowej, a... No. Gdyby tak w prawdziwym życiu było. Buzia na kłódkę. Marcelina trochę się pogubiła we własnych słowach, próbując zagadać podczas zajęć do innego sima. Nie miała nic złego na myśli, mówiąc, że wygląda jak lama. To miał być komplement. Spróbuj przeprosić, spróbuj uniknąć tego sima. Teraz jesteśmy zbuntowaną nastolatką, więc będziemy go unikać. Ta sytuacja dość szybko eskalowała. Marcelina już wie, że lamy są delikatnym tematem. Będzie unikać go w przyszłości. A nie jesteś głodna ani nic? O, masz nową obawę w ogóle. Obawa przed byciem ocenianą. To oceniające spojrzenie zdaje się skierowane prosto na simkę o imieniu Marcelina. Ty lecisz do kompa. Dzisiaj się izolujesz od innych, rozumiem. Dzisiaj jesteś zła.
Zbuntowana nastolatka. Dobra, ale nie ma co się w sumie izolować, bo jest tutaj kilka rzeczy, które musimy zrobić. Gdzie ma szafkę Molly? Co? Czemu nie mogę ich kliknąć? Nie można było robić psikusów w szafce? A mi się wydawało, że można. A nie można było wsunąć zaproszenia do szafki na przykład? Czemu nie ma tej interakcji? Dobra, nieważne, ale wiem, że można zrobić też psikusa z tablicą. I mimo iż będziemy to robić później, to fajnie by było skorzystać z okazji, że nikogo tu nie ma, wszyscy są na stołówce. I hehehe. Zła, zła nastolatka, zła. O, o. Cześć, panie nauczycielu, jak ja tutaj weszłam, to już tak było. Naprawdę. O, dzieło sztuki, jak moje najnowsze Ferrari. Tak, też rozumiem. Wisielce nad kupą. I pani od Majcy. O, pani od Majcy znowu zmieniła ubranie, tak w ogóle. Też się podpasowała w nasze klimaty dzisiaj. Czerwieni i czerni. Znaczy ona tak bardziej w brązy. Chciała być oryginalna. Okej, czekaj, Marcelina. Weź udział w zajęciach pozaszkolnych, a następnie wybierz rywala i interakcję uznaj za wroga z kategorii podłe. To nie działa tak, że jak ja teraz jestem na tych zajęciach pozaszkolnych, prawda? Nie, ja nawet nie mogę klikać na tych ludzi. Dobra, czyli chodzi o te festiwale jednak. Cześć Marla, co tu robisz? Dawno cię nie widziałam. Czyli możemy dopiero to zadanie zrobić w czwartek i to będzie praktycznie na końcu tego odcinka. Chciałam jeszcze tą aspirację porobić, tą drugą z cyklu zbuntowanej nastolatki. Czy ja mogłabym na przykład poprosić nauczyciela, żeby zorganizował dzień sportu wcześniej? Możemy to sprawdzić jutro. A jak nie, to chyba po prostu przełączę się na tą drugą aspirację. Wiem, że to trochę takie oszukiwanko i tak dalej, ale no wiecie, w prywatnej rozgrywce bym tak nie zrobiła, ale no tutaj nagrywamy na YouTubie, nie? Cześć mamo, zobacz, jestem cheerleaderką. Mamo, nie ignoruj mnie. Możesz spróbować wyjaśnić nieporozumienie. Albo sobie iść, jeżeli nie chcesz wyjaśnić nieporozumień. Wiesz, mamo, jak przerąbany jest być nastolatką? No i się rozeszły w obie strony. O Jezus. A ty idziesz płakać. Ojejku. I tyle było z pogodzenia się z matką. Dzisiaj na śniadanie jemy chipsy. Tak. O, mama akurat przyszła. Wstała i będzie jak: dziecko, czy ty jesz chipsy na śniadanie? Czemu nie zrobiłaś sobie żadnej kanapki? A Marcelina będzie jak: nie mów mi, jak mam żyć. Jestem super. Rozmawiaj o wykwintnych potrawach. Zobacz, sałatka warzywna. Nie, ja chcę lody, mamo, na śniadanie. Mam szybki metabolizm, bo jestem nastolatkiem. Okej, Marcyś, fajnie... Oj. Znowu na nią krzyczysz, teraz to nawet nie ja to zrobiłam. Fajnie by było, jakbyś, wiesz... Ja w to kliknę. Jestem ciekawa, o co chodzi z tym. Co to znaczy preferowana długość? Poka. Poka nogi. Aha, czy ty je tylko przycięłaś po prostu? Dobra, nie, weź.
Sabina wrzeszczy na mnie. Sabina cały czas na ciebie <laughs> wrzeszczy. Wiem, że to znowu moja wina, bo ja to zaczęłam, ale ona zaczęła być niekontrolowaną złośnicą. I okej, póki ja pamiętam o tym, póki ja o tym pamiętam. Where's baba od Majcy? Baba od Majcy przy tablicy. Standardowo. Czy ja mogę ją poprosić? Zapytaj, jak to jest być starym! Nie możesz zapytać, żeby przyspieszyła ten... Nie możesz jej zapytać, żeby przyspieszyła ten dzień drużyny, tak? No to cóż, no sorry. Wrócimy do tego później. Bo teraz jak kliknę w to, to tak, to wróci mnie do tego. No, więc teoretycznie gra daje taką możliwość, żeby zmieniać pomiędzy tymi aspiracjami i nie jest to jakoś karane, więc chyba można. <laughs> Wiem, że to trochę takie oszukiwaństwo, ale przymknijmy na to oko, dobra. Wpłataj psikusa 3 razy. Kliknij tablicę, szkolny radiowęzeł, biuro, toaletę albo szafkę i wybierz interakcję z lub psikusa albo hakuj. Dodatkowo simowie mogą robić psikusy innym, klikając simów i wybierając sztuczkę z ręcznym brzęczykiem z kategorii złośliwa. Aha, czyli można coś robić z szafką, czyli dobrze pamiętałam, czyli po prostu one się lagują czy coś. Czy mogłabym na przykład zresetować tą szafkę i wtedy by dało radę? Nie. Okej, także tego wam chyba nie pokażę, bo nie wiem, jak to naprawić znowu. Wszystko się tutaj psuje w tych Simsach. Radiowęzeł jest tu. Czy też nie mogę na to kliknąć, bo się zbagowało, czy po prostu nie można na to kliknąć? Okej, póki nie ma baby od Majcy, to może zrób tego psikusa. O, co w ogóle <laughs> Aż robi w gabinecie dyrektora? Co tam się dzieje? Szaromanko. Miej kłopoty. Zostań za karę po lekcjach po przyłapaniu na ucieczce. Okej. W takim razie uciekłaś na jej oczach. To co możemy zrobić, jak wszyscy są na zajęciach? Psikusów w szafce nie możemy robić, bo się zbagowały. Chyba że ja czegoś nie rozumiem. Idziesz tańczyć po prostu. Wiem, co możemy porobić w tym czasie, jak nikogo nie ma w szkole. A nie możesz wzmocnić więzi z światem materialnym. A weź wezwij ducha, będzie śmiesznie. Cześć, Elżbieta! Czemu idziesz do Ash? Ona ma teraz przypał dyrektora. Daj jej spokój na razie. Chodź potańczyć. Tak, wywołałam ducha, a co? Pamiętasz tą salę, Elżbieta? Pamiętasz ją? Wiele się zmieniło od tego czasu, ale sala pozostaje taka sama. Ale imba. Serio chcesz romansować z duchem? Ale w sumie to będzie śmieszne. A ty w ogóle już chyba nie masz na niej crusha, nie? Jak umarła. Jezu, aż się zrobiła różowa. Wiesz, no teoretycznie teraz jesteś singielką, więc... Co działo się w sali od Game Jamu, pozostaje w sali od Game Jamu. Takie zasady tej szkoły. Skąd masz telefon, Elżbieta? Tak zapytam. I jak ty go trzymasz? Idę coś zjeść, papa Elżbieta. Trzymaj się w tej swojej sali od Game Jamu. Przyszła spóźniona na te zajęcia i to jeszcze z jedzeniem. Boże, uwielbiam to. Zapytaj, jak to jest być starym, a weź ją pozaczepiaj w sumie.
Może możesz z tego, z krzesła. A nie możesz jej zaczepiać na lekcjach? Nie możesz być jak, a pani to jest stara. Nie byłaś dzisiaj na zajęciach jednych, na drugie się spóźniłaś i przyszłaś z jedzeniem i żadnych problemów. Serio? A weź zrób psikusa. Nie możesz, bo tu baba stoi. Myślałam, że to ci ten... To ci kłopoty zapewni. Ale tu możesz porobić psikusa. Może na oczach dyrektorki, co? Akurat wyszła, świetnie. Uuu, są kłopoty. Wyczułam w tobie coś podejrzanego. Dobra, koniec siedzenia do 18 w szkole. Co to jest w ogóle za... Okej, co musisz jeszcze zrobić? Wymknąć się ukradkiem na imprezę, więc możemy zapytać w sumie Ai o imprezy. Myślę, że ona będzie wiedziała. Przyłapana, przyłapana przez personel szkolny. Następnym razem Marcelina powinna być ostrożniejsza podczas próby wagarowania. Aha, czyli to na wagary się jednak złapało. Okej. O 18. Świetnie. Kliknij na ziemię, podłogę albo okno, które da się otworzyć, by poznać inne opcje. Przez to okno chyba nie możesz wyjść. O, w ogóle dywan tu wystaje. I pytanie, czy ja chcę kupić specjalnie okno do domu, <laughs> żeby zobaczyć, jak to wygląda? Oczywiście, że chcę. Dobra, wiecie co? Ja usunę te drzwi. Wymknij się z domu na imprezę studencką. Musimy to zobaczyć. No poka.
Oh, Dimple.
Oj. A czemu wracasz? Miałeś się wymknąć. Marcelina. Halo. A czemu tędy? Przecież mogłaś oknem wyjść. A ja chyba się nie zorientowała, że jej dziecka nie ma w domu. Nie chciałam tego wymuszać, żeby weszła jej do pokoju czy coś, ale jakby chciała wejść sama do pokoju, to by zauważyła. No i Marcelina po prostu weszła, nikt się nie zorientował. A, to się zaliczyło. Zaproś kogoś na randkę 5 razy. Opowiedz miejską legendę 2 razy. Okej. Wdaj się w bójkę, to nie jest problem. Dziecko do szkoły. Jezu, mamo, byłam wczoraj na imprezie całą noc. Weź daj pospać. Gdzie byłaś? Nigdzie. Jezu, Gabriel. Nie wytrzymiem z nim. Okej, ale co mamy robić? Wdać się w bójkę. Where's Molly? O, zrobimy to na oczach jej matki. Walcz. Przed szkołą, na oczach wszystkich, dajesz. O, udało się. Ale myślą o mnie teraz. A możesz opowiedzieć miejską legendę jej na przykład? Że teraz jej pogrozisz. Słyszałaś może o Elżbiecie? A, musisz być bardziej złośliwa. Ale żeś zostawiła swoją córkę w ogóle? Co się tam za ścianą dzieje? Czy to będzie słychać na nagraniu? Mam nadzieję, że nie. Czy już możesz miejskie legendy opowiadać? Jezu, teraz na Molly krzyczysz, a wy nie strzeliliście do innej bramki czy coś? A no dobra, wszystko w normie. Nie możesz rozpocząć randki, gdy trwa wydarzenie towarzyskie lub gdy pracujesz. No problem. Okej, wszyscy idą na lekcję, czas wyciągnąć Elżbietę. O, a czemu jesteś zła, Elciu? Ja ci poprawię humor. A czemu jesteś skrzywdzona? Jątrząca się uraza i krzywda, ale ja ci nic nie zrobiłam.
Tym razem to na pewno nie moja wina. To chodź na randkę. No to możemy iść do tego Luna Parku. Teoretycznie na tą randkę, teoretycznie w to samo miejsce poszliśmy z Bourbonem i źle się to skończyło, ale w tym miejscu nie ma za dużo miejsc do chodzenia na randki, tak szczerze mówiąc. Zrobimy z tego najlepszą randkę ever. O Boże, rozmawiają o czołgach. To jest miłość. Szkoda, że śmierć ich rozłączyła. Znaczy teoretycznie nie, ale myślę, że na dłuższą metę spotykanie się z duchem byłoby trochę dziwne. Okoliczny menel na swoim posterunku. Zawsze. Żartuj z zabawnego wspólnego przeżycia. Ej, a pamiętasz, jak umarłaś? Okej, wiecie co? Ja mam plan. Ja mam plan. Chodźcie do tego domu strachów. To będzie śmieszne. Przejedź się z Elżbieta. Idziecie tam, misiaczki? Ej, chodźcie tu. Nie, dzisiaj jestem na randce, sorry. Przejedź się z Elżbieta. No chodź, będzie fajnie. Będzie strasznie. Jesteś duchem, nie bój się. Chcesz? Tak? A czemu nie możecie tam wejść? Halo? A z Sebą weź sprawdź. Aha, nie wiem, czy to fakt tego, że z Sebą możesz, czy zresetowałam, ale... Sorry, Elżbieta. Marcelina nie chce tego przyznać, ale trochę się stresuje, siedząc w wagoniku. Byle dźwięk i ruch sprawiają, że podskakuje na siedzeniu. Gdy coś nagle pojawia się obok Sima o imieniu Sebastian, uruchamia się instynkt, a poziom adrenaliny skacze. Walczyć czy uciekać? Walczyć. Marcelina krzycząc wprowadza porządny cios w kierunku czyhającego w mroku zagrożenia. Sebastian robi perfekcyjny unik, a cios ląduje na twarzy kogoś, kto zaczaił się w celu przestraszenia niczego nie podejrzewających pasażerów. Żartowniś wydaje z siebie jęk, po czym się wycofuje. Resztę dnia Marcelina spędza śmiejąc się, opatrując obolałą rękę i czując dumę z obrony współtowarzysza przejażdżki. Strach ustąpił miejsca pewności siebie, jaką zapewniało pocieszenie współpasażera. No to fajnie się bawiliście na tej randce z Elżbietą. Elżbieta w ogóle zniknęła chyba. No cóż, zaproś kogoś na randkę 3 razy, a jakim cudem zaliczyły nam się 3? Nieważne. Wracam do domu. Czy to nam pogorszyło trochę oceny? No trochę tak, ale i tak słabo z tym. Wysyłasz mi sprzeczne sygnały dzisiaj. Zresztą jak wszyscy. A co to za makijaż? Skąd on się tu wziął? Okej, to co, psikusy? Czy ty właśnie skaczesz nauczycielowi na mnie? Niech się pan nie przejmuje, my rozmawiamy tylko o motocyklach. I co z tym radiowęzłem? Dalej nie mogę w to kliknąć, dalej nie mogę w to kliknąć, więc... W sumie to nie wiem, o co chodziło. A, dzisiaj dzień karier. Nie, dzięki. Strasznie pusto w tej szkole. A no tak, bo wszyscy poszli na dzień karier. A Marcelina miała w to wyrąbane, bo jest nudny. Poprawia działalność i większe zużycie energii. No to dzisiaj jesteśmy agresywni. Miej dziecko! Masz dziecko! Po co ci drugie dziecko? Okej, Marcy, bo dzisiaj jest ten dzień sportu, więc idziemy. I tak. Przemieniam teraz na tą aspirację Dramalama i musimy ogarnąć tego rywala skądś. Musimy znaleźć kogoś, z kim będziemy się bić. Michał. Koleś z takim imieniem na pewno bije kobiety. Co się kłócisz, gościu? Już zacząłeś? Czy on jest określony jako rywal? Weź udział w zajęciach pozaszkolnych, a następnie wybierz rywala i interakcję uznaj za wroga z kategorii podłe. Nie cierpicie się nawzajem, to miło. Tak, nie przejmujcie się, to się dzieje czasami.
Oj, skopał ci dupsko. Uznaj za wroga, ale to jest to samo, co zrobiliśmy z Gabrielem. Tylko, ej, co ty znowu? Mówiłam, że bije kobiety? A, dobra, rewanż, okej. I co, nie zaliczyło się znowu, ale no przecież oni powinni być rywalami, czyli liderki i drużyna futbolowa. No tak się nawet sobie bazgrzą po tych, po plakatach. Wiecie, a tak robią rywale. Nie wiem, czy to jest jakieś zepsute? Czy ja chcę się nad tym zastanawiać dłużej niż to konieczne? Czy jest mi to do szczęścia potrzebne? O, Cassandra chce z tobą grać w futbol. Nie ma tak twoja przyjaciółka złodziejka. Dobra, koniec. Nie udało się. No cóż, co powiecie na to, żeby nie iść dzisiaj na egzaminy? Nie, nie idź na te egzaminy. Nie, nie, nie. Dzisiaj nie idziemy na egzaminy. Zobaczymy, co się stanie. Ciekawie, na którym poziomie złośliwości będzie ta miejska legenda. Okej, i myślę, że po prostu zignorujemy te zadania i pójdziemy znowu na randkę z Elżbietą. U, coś tu jest. Marcelina znów sobie nagrabiła. Jak ona to powie rodzicom? Będą wściekli. Sama myśl o rozczarowaniu w ich oczach wywołuje ból. Jak ona da radę spojrzeć im w twarz? Ojcu nie spojrzysz. Chociaż teoretycznie właśnie przytulasz się z duchem, także... Pogorszenie ocen. O nie, Marcelina kiepsko sobie poradziła w szkole i teraz to piątkowa uczennica liceum. Tak, o to chodziło. A, może poszłabym na randkę do Bubble Tea? No Boże, to znowu oni. I znowu pani od lumpa nie ma. I ja mam teraz pomysł. Ach, dobra, to po randce pomysł. Ty i twój romans z duchem. O, oblany egzamin. Podejście do sprawdzianu. Być może Marcelina powinna była się pouczyć chociaż trochę. Chociaż cokolwiek? Zaraz, czy ona w ogóle zaznaczyła jakiekolwiek odpowiedzi? Nie, bo jej nie było. Wow! Widmo niepokoju. Obawa przed zawiedzeniem rodziców. Czując rosnący niepokój, Marcelina dowiaduje się o sobie czegoś nowego. Ów lęk jest czymś zupełnie nowym i stale przybiera na sile, gotowy całkowicie ją sparaliżować. Ej, jest baba od Bubble Tea! Jest baba od Bubble Tea! Jest baba od Bubble Tea! Uczestnik pokazu mody. On dzisiaj jest pokaz mody. W lumpie. Fajnie. To ja w sumie nie wiem, jak naprawić babę od Bubble Tea, tak szczerze mówiąc. Baba od Bubble Tea naprawiła się sama. No i możemy wypić Bubble Tea. Cześć w ogóle, Aj. Jak tam, co tam u ciebie? Wyjaśnię nieporozumienie? Ale my się porozumiewamy. Bardzo dobrze. Czy to on, czy to Gabriel? Bo co chciałam zrobić z tą babą od Bubble Tea? Chciałam wejść w zarządzanie światami i wiecie, usunąć ją jako Sima i zmusić grę do tego, aby wygenerowała kolejną babę. Ale chyba gra zrobiła to za mnie. I przyszła Grażyna Domagała. Kiedyś nie domagała, ale teraz domaga. Boże, ale stylowa. Ale styl. <laughs> To oczywiście, że to Seba. Boże. Okej. Myślę, że tym akcentem zakończymy sobie nasz dzisiejszy odcinek. Dziękuję bardzo, że dotrwaliście do końca tego odcinka i do zobaczenia w kolejnych. Bye!